Hello, we are very international company and we welcome you and we have for you people some news from our newsroom.
Everything sounds more believable when you say in English.
I hope you are all understand us because we want do everything for you and for your understanding us.
Exactly.
Not us, you think us, shit from us, but us, I mean our us.
Yes.
We us.
If you have your ass, you must number one thing.
Yes.
Your ass, it's your ass. Never your ass give another people. Never.
Exactly.
Witamy serdecznie. Jacek Wawawasz.
Grzegorz Pardubicki.
I Wioletta Mróz.
Przywitaliśmy Państwa i przekazaliśmy Państwu wiadomości w różnych językach. Mam nadzieję, że Państwo rozumieli. Jeżeli nie, to trudno. Zapraszam o 17.
Przepraszam cię, Jacku, ja tylko chciałem państwu w naszym kraju wyjaśnić, że jest to jubileuszowy program, bo już 150. I w związku z tym nasza umowa podpisana z BBC zawiera emisję naszego programu na całym świecie.
Chyba wasz.